Witajcie akwaryści, jesteście na kanale Aquascaping TV, a ja zapraszam Was na kolejny odcinek. Zanim przejdziemy do sedna sprawy, powiem Wam tylko tyle, że jak widać w moim akwarium 260 litrów coś zaczęło się dziać. Doszły nowe rybki z firmy Hapet, ale o tym może porozmawiamy w następnym odcinku. Dzisiaj w tym odcinku mam dla Was mega fajną niespodziankę. Według mnie jeden z ciekawszych ludzi na YouTubie i według mnie człowiek, który naprawdę ma wiedzę. Wiedzę popartą latami doświadczenia w akwarystyce. Fajnie człowiek opowiada, bardzo merytorycznie i szkoda było, że skończył z YouTube'em. Namówiłem go, bardzo fajnie, że się zgodził. Cóż, nie będę długo chyba gadał. Przed Wami, i tu powiem naprawdę z dużą dozą radości, Wiesław Smurzyński. Na pewno wszyscy jeszcze go pamiętają, wszyscy ci, którzy oglądali jego filmy, wiecie o tym, że Wiesiek naprawdę wie, o czym mówi. Jeszcze raz zapraszam wszystkich na film z Wiesławem. Słuchajcie, umówiłem się z Wieśkiem po prostu, że takie filmy będą się u mnie na kanale pojawiały cyklicznie. A więc jeżeli macie jakieś pytania odnośnie jakichś tematycznych historii, czyli na przykład, nie wiem, jak rozmnożyć skalara, jaki pokarm podawać i tak dalej, i tak dalej, śmiało piszcie w komentarzach. Wiesiek na pewno z chęcią nagra jakiś film tematyczny i opowie Wam o tym, podzieli się po prostu z Wami swoją wiedzą, która jest naprawdę mega, mega wielka. Zapraszam Was na film po krótkim intro.
Dzień dobry Państwu. Jak wielu z Was zapewne nie pamięta jeszcze, nazywam się Wiesław Smurzyński. Nagrywam ten filmik na prośbę Sławka z kanału Aquascaping TV, który zaprosił mnie na swój kanał. Ja swojego nie mam i nie zamierzam do tego wracać tematu już nigdy więcej.
Po prostu chciałbym pokazać, co się u mnie dzieje w moich akwariach. Tak wyglądają <clears throat> moi nieśmiertelni. Są już, wybarwiają się piękne pinoje. Rybki o bardzo ładnych kształtach, kolorach i rubinowych oczach. Są to pinoje smokej. Są to pinoje Filipina, które się właśnie zaczynają wybarwiać. To taki bardzo ciemno-niebieski, intensywny kolorek będą miały. Tam jest ładny pinoj smokej. No w tej chwili się nie chcę za bardzo pokazać, ale już może podpłynie na chwilę. O, proszę. Takie rybki z nich wyrosły. Jest taki perłowy pasiak. Drugi jest też, mają taki trzeci pas wchodzący, tam jest następny. Trzy sztuki jest z nich. No to wracam do tego pinoja smokej. No i też tutaj musiałem niestety ze względu na to, że mam dużo w tym roku młodych pomarańczek, to też musiałem część tutaj z nich wziąć, przenieść, aby odciążyć akwarium 208, bo część z nich jest tam, część rybek jest na balkonie. Tu jest młody Blue Smokey też z tych nieśmiertelnych, bo jeden jest do tej pory. Kilka tych rybek sprzedałem znajomym, co im obiecałem wcześniej, ale jeszcze zostaje do pełnego wybarwienia i kiedy będzie widać już u nich płeć, wtedy zostawię sobie kilka sztuk, a reszta wtedy będzie do sprzedania. Tak docelowo będą wyglądały o, te maluszki, które tutaj pływają w tym akwarium i te, które pływają na balkonie. To są kuzyni tych rybek. Ojciec pływa w drugim akwarium, a tu jest matka. To właśnie tych tutaj, które są w tym akwarium, to jest matka tych maluszków. Ojciec pływa w akwarium 208 tych. To jest ich matka, to jest ich ciotka. 2,5 roku ta samica już ma. A tutaj tak jak moje widzimy dalej moje pinojki. Są po prostu piękne. Roślinki, tak jak widać, rosną, nie narzekam, lotosy pięknie. Tu <clears throat> zakrywają część tam właśnie góry, dając cień rybkom. Dalszą robotę zacieniania robią tutaj właśnie mi pistie i limobium, które muszę przynajmniej raz w tygodniu usuwać, bo bardzo mocno rosną.
I odbierają część światła w tym akwarium. Jak zwykle żabnice tutaj też ostatnio przerzedziłem, prześwietliłem, żeby tam ten lotos zielony mi trochę odbił, bo trochę podupadł przez nie. I tak jak mówię, rybki rosną, nie chorują. Był taki ewenement, i którego roku się dochowałem jednego. Ma górny żagiel pomarańczowy, dolny ten też kil, jak ja mówię, też ma pomarańczowy, nie chcę się akurat pokazać tym bokiem, o tutaj może będzie trochę też nie. Ma właśnie pomarańczowy dół i czerwoną kreskę taką pomarańczową ma w dolnej części ogonka. To jedyny taki, a pozostałe są tak jak widać pięknie ubarwione. Większość rybek ma około 95% pomarańczowego kolorku. Czarny jest tylko, powiedzmy, taki fragmentaryczny tych ryb. Tutaj paraiba z Włocławka, której wcale nie rośnie, nie chcę komentować, bo zresztą co tu komentować. Tu mam dla porównania paraiby od pana Darka. Para. Są chyba tylko starsze o miesiąc, może nawet nie. Dwa razy złożyły ikrę. A to jak kupiłem, to urosło niewiele. Drugi jest niewiele większy, jest też gdzieś tam jest chyba po tym. Z tych parai z Włocławka. Ale go nie widzę w tej chwili, ale o, chyba tutaj jest. Jest niewiele większy od tego pierwszego. Tylko tak jak widać, moje nieśmiertelne, które są młodsze, o 2 miesiące przerosły tych. A <clears throat> ile one kosztowały, to ja wiem, dla mnie to nie chcę rozwijać tego tematu i po prostu to stracone pieniądze. Pierwsze i ostatnie ryby, które kupiłem w Włocławku. A tu jest ten właśnie ta rybka, o, znowu się schował. Z tymi żaglami dolnym i górnym pomarańczowym. Jeszcze do tego ma fajny, ma jeden wąs czarny, tą płetwę piersiową, a drugą ma białą. Taki fajny ewenemencik. Z tego się też piękne pinoje ghosty wybarwią z tych śliczne rybki. Najbardziej podobają mi się właśnie te rubinowe oczy. Także u mnie tak jak widać, nic nie zmieniło się na gorsze, cały czas idzie ku lepszemu. Mogę powiedzieć, że takich rybek tak pięknie ubarwionych pomarańczek jak w tym roku nie dochowałem się jeszcze nigdy. Zresztą to jest co roku, z roku na rok jest lepszy lęk, ale w tym roku już doszedłem do takiego, że tak powiem, momentu, że są na tyle ładne, że już nie potrzebuję przez przynajmniej 2 lata, czy może 3 rozmnażać wcale pomarańczek, a chcę się przełożyć właśnie przez kolejne, mówię, 2, może 3 lata do Pinoi i do tych Paraib tutaj, które mam od pana Darka, bo te rybki są warte tego, żeby je do nich przełożyć. Ten samczyk ma pół roku, trochę więcej jak pół roku. A w korpusie ma gdzieś około 90 cm, samiczka trochę mniejsza.
Druga para jest na balkonie, bo tutaj nie potrafiły się pogodzić. I obie pary się wytarły. Ta wytarła się dwa razy, tamta też chyba dwa razy się już wytarła na balkonie. No i niestety musiałem je rozdzielić. Jedna para jest tam i tamta para jest na sprzedaż. Zresztą dochowam się już z nich i chcę wyhodować własne rybki, tak jak wyhodowałem wszystkie moje pomarańcze. Tu piękny samczyk od Witka. Ma taki ewenement właśnie w górnym żaglu, w tym ma takie czerwone piórko, ostatnie, o właśnie, pomarańczowe. Ostatnie ten i tak samo w ogonie te miecze też ma pomarańczowe. Śliczny samiec. Tam jest jego kuzynka. To są rybki z moich rybek, które Witek wyhodował. Trafiły z powrotem do mnie. A tu moje śliczne pomarańczki. Zanim jeszcze przejdziemy, zanim pokażę Państwu jeszcze akwarium 208, to chcę powiedzieć, że jeśli jesteście zainteresowani takimi moimi wejściami na kanale Sławka, to napiszcie, jakie tematy by Was interesowały. To co jakiś czas jakieś tam filmiki nagram i wrzucę, bo tak jak powiedziałem na wstępie, swojego powrotu na YouTube nie widzę, nie mam tam kanału i nigdy już nie zamierzam mieć. Jakby Sławek mnie nie poprosił, tego filmu też by nie było. Tak wyglądają pomarańczki. Na balkonie jest około 200 sztuk jeszcze. Tutaj jest, nie pamiętam, około 40 chyba odłączyłem, żeby odciążyć akwarium 208. To jest piękny samczyk, który ładnie u mnie podrósł od pani Justyny. On był sporo mniejszy, zanim do mnie trafił. Zresztą miał być samicą. Także to mówię, rok. Jest ostatni rok pomarańczek u mnie na przynajmniej 2-3 lata, jeśli chodzi o rozmnażanie. Doszedłem do takich rybek, że już nie da się lepszych wyciągnąć, przynajmniej o to raczej chodzi już o samo wybarwienie, już o kształcie, bo kształt mają też mają śliczny, ale samo właśnie o wybarwienie, o ilość czerwonego i pomarańczowego pigmentu u tych rybek. Mówię, to jest ich wujek. A tu ten perłowy pasiaczek. Te pasiaki trzy chcę sprzedać, bo chyba trzy są takie, znaczy jeden jest perłowy ten, a dwa są takie zwykłe pasiaki z pasami z takim, trochę przypominają dzikie skalary, bo mają takie nawet kropeczki, piegi, jak ja to mówię, chyba mana kaporu chyba bodajże takie mają. A ja nie jestem fanem pasiaków takich zwykłych, dlatego te pasiaki chcę sprzedać, jakby ktoś był zainteresowany. Tak samo jak kupnem pomarańczek, też jakby ktoś był zainteresowany, to można się ze mną skontaktować. Mam swoją stronę na Facebooku. Zresztą niektórzy z Państwa wiedzą, że mam tam i że czasami tam też coś dodaję.
No i tak teraz tak właśnie wygląda moje akwarium. Wodę podmieniam raz w tygodniu. A, jeszcze tutaj właśnie pokażę, żeby odciążyć mojego filtra Eheim, zanim puściłem te rybki, dokupiłem sobie taki prefiltr, który wstępnie oczyszcza wodę z akwarium. Tutaj idzie dopiero do Eheima, żeby go trochę odciążyć i jakoś woda się poprawiła, chociaż ja tak zawsze wodę mam czystą, to mimo wszystko woda się trochę poprawiła i no i lżej temu filtrowi jest ogarniać to akwarium. Teraz przeniesiemy się do 208. Tutaj też jest właśnie rodzeństwo tych, które przed chwilą żeście Państwo oglądali. Akwarium jak zwykle zarośnięte. Są mieczyki wiedeńskie. Tu jest samiczka, ale jakoś nie bardzo chce być kotna, nie wiem dlaczego. Są tutaj trzy samce, dwa jej bracia i jeden samiec widlak jest. Ale mówię, nie bardzo ona się, nie wiem. Chcą wytrzeć mi te ryby. Znaczy chodzi o te mieczyki. Samica pływa, jest duża, ale nie jest ciężarna. Tu jest druga samiczka widlak też z czerwonymi oczami. Samce gdzieś się pochowały. I tutaj tak właśnie prezentuje się to akwarium. Tutaj też jest około 50 sztuk. Przynajmniej. Tych skalarków. Chyba ze 30 sztuk też mam jeszcze w tarlaku w kuchni, bo musiałem, mówię, to wszystko porozkładać po akwariach. No i w balkonie jest około 200 sztuk. I teraz na koniec tego filmu, a tutaj mam właśnie jeszcze samczyki, pokażę może. Samczyki uciekły, to trudno. Na koniec tego filmu mam do Państwa pytanie, jeśli jesteście zainteresowani, żebym coś jeszcze nagrał, to proszę mi dać po tym filmie napisać, to sobie przeczytam, chociaż nie będę w stanie odpisać Wam, jakie tematy byście chcieli, żebym poruszył, i wtedy postaram na następnym filmie w odpowiedzi na te Wasze właśnie zapytania nagrać jakiś film tematyczny po prostu. I to było na dzisiaj tyle. Serdecznie Państwa wszystkich pozdrawiam.